No elon wszystkim, chciałem Wam przypomnieć, że na BitGet mamy launchpoole, z których możemy oczywiście korzystać. Jeśli posiadacie BGB, można je zagonić do pracy. Ja tutaj w takich launchpoolach biorę udział. Ogólnie bardzo proste jest to zadanie, ponieważ wszystkie te takie zakładki typu PoolX, LaunchX mamy tutaj w ulubionych, ale możecie sobie to edytować. Nie wiem, czy patrzyliście na to, czy nie. Klikamy tutaj More, no i tutaj u góry mamy możliwość edytowania tych właśnie ulubionych zakładek. Jak widzicie, ja tutaj nie mam Launchpoola, ale mam jedno wolne miejsce, także szukam sobie Launchpool tutaj z listy na przykład popularnych. Jest tutaj, klikam ten plusik, no i już mam Launchpoola dodanego tutaj w ulubionych i teraz w tym momencie jak po prostu przejdę tutaj na główną stronę, no to zaraz go mam pod ręką. Klikamy Launchpool, no i tutaj znajdziemy aktualne akcje. Aktualna akcja trwa jeszcze tutaj przez 23 godziny. Jest to token Pump. Oczywiście można tutaj zaangażować swoje tokeny BGB. No i mamy też upcoming jeden właśnie taki Launchpool. On zaczyna się tutaj za 51 minut. I tutaj będzie na samym początku, zazwyczaj tak jest, jakiś większy APR, ponieważ tutaj jeżeli chodzi o token Pump, no to w tym momencie już Wam pokazuję, ile tutaj jest APR. APR jest na poziomie 36%. Tak jak widać, ja sobie zdobyłem tutaj 797 tokenów, a jeżeli chodzi o upcoming, czyli token ES, no to tutaj jak damy lock BGB, no to w tym momencie nie widać jeszcze tego APR-a, ale można po prostu już wcześniej zablokować te tokeny, aby być tutaj przygotowanym. Także ten startuje za godzinę, ale ja sobie tutaj to odstejkuję i przeniosę po prostu do tokena tego ES. Po odstejkowaniu widzę, że dostanę tokenów tych PUMP 835. Tutaj mamy wartość około 4,5 dolara. Jeżeli przejdę tutaj w upcoming, no to mogę zablokować swoje BGB na tą akcję, co też właśnie zrobię. Daję lock, no i tutaj dajemy max. W tym momencie ja maksymalnie mogę tutaj oczywiście zablokować dużo więcej sztuk, ale posiadam ich 1000, także wrzucam 1000 i zobaczymy, ile uda się tutaj zarobić z tych 1000 sztuk. Także klikam Confirm, moje tokeny zostały zablokowane. Jeżeli ktoś z Was posiada tokeny ES, no to też może je tutaj zagonić do pracy. Wystarczy je wpłacić na giełdę BitGet i zastejkować. Wiem, że był już airdrop czy coś takiego z tokenami właśnie ES, więc jeśli ktoś ma, tego nie sprzedał, a chciałby jeszcze kilka procent na tym uciąć, no to można sobie wrzucić tutaj. Cała ta akcja potrwa 4 dni, jest trochę tych ES-ów do rozdania, bo tak jak widzimy tutaj mamy 1 prawie 300 tysięcy, także jest o co zawalczyć. To by było tyle. Dzięki za uwagę. Widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć.
Partnerem tego odcinka jest aplikacja Zen. Dzięki niej masz dostęp do karty multiwalutowej, która pozwala płacić w różnych walutach na całym świecie z korzystnymi kursami wymiany, bez ukrytych opłat. Dodatkowo za każde płatności kartą możesz zdobyć nagrody i cashback, co oznacza realne oszczędności przy codziennych zakupach. Zakupy RTV i AGD mogą zostać objęte przedłużoną gwarancją do 2 lat, a każda transakcja jest chroniona. Sprawdź i załóż Zen z kodem KBZEN, aby zyskać plan Pro. Sprawdź link w opisie.